Nie bez przyczyny dywizję ciężką określa się mianem królewskiej kategorii. Mimo jej niskiego poziomu i małej ilości zawodników jest najchętniej oglądana i uważana za najbardziej prestiżową. W końcu nieczęsto widzi się dwóch sprawnych fizycznie mężczyzn, którzy ważą ponad sto dziesięć kilogramów i chcą sobie przysłowiowo mówiąc urwać głowę. W filmie przedstawionych zostało siedmiu najlepszych moim zdaniem zawodników wagi ciężkiej w historii M M A. Numer siedem. Fabricio Werdum. Zawodnik z Brazylii to bardzo dobry grappler. Zawodowe walki w M M A rozpoczął w dwa tysiące drugim roku. Niemal przez całą karierę walczy dla najbardziej prestiżowych organizacji. Pride, Strikeforce czy U F C. Ma na swoim rozkładzie takich zawodników jak Aleksander Jemielianienko, Antonio Rodrigo Nogueira czy Mark Hunt. Werdum słynie z tego, że przerwał panowanie dwóch legendarnych zawodników. Fiodora, który nie przegrał przez dziesięć lat, i mistrza U F C Velasqueza, który co prawda krótko był na tronie, ale nie dawał najmniejszych szans swoim rywalom i znacznie wyróżniał się swoimi umiejętnościami na tle innych mistrzów. Z jednym i drugim wygrał przez poddanie. Brazylijczyk kolejny pojedynek stoczy dziewiątego maja na U F C dwieście pięćdziesiąt z Aleksiejem Olejnikiem. Będzie to pierwsza walka po przerwie spowodowanej wpadką dopingową. Numer sześć. Alistair Overeem. Były kickbokser pierwszą walkę w M M A stoczył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Do królewskiej kategorii na stałe przeniósł się w dwa tysiące siódmym roku. Od końca dwa tysiące siódmego do dwa tysiące jedenastego był niepokonany i tylko jeden jego pojedynek wyszedł poza pierwszą rundę. Zdobył w tym czasie mistrzostwo Strikeforce, Dream oraz mistrzostwo kickbokserskiej organizacji K jeden. Tym samym stał się jednym z dwóch zawodników, którzy jednocześnie posiadali mistrzostwo znaczących organizacji w M M A i kickboxingu. Po zwycięstwie w dwa tysiące jedenastym roku z Brockiem Lesnarem zaliczył wpadkę dopingową. Po powrocie szło mu zdecydowanie gorzej, jednak w dwa tysiące czternastym odbudował się, zwyciężył cztery pojedynki w U F C i dostał walkę o pas z Miociciem, którą przegrał, aczkolwiek warto wspomnieć, że posłał Chorwata mocnym ciosem na deski i był bliski znokautowania go. Pokonał w swojej karierze takich zawodników jak Fabricio Werdum, Junior dos Santos, Andrzej Arlowski, Mark Hunt czy Frank Mir. Kolejną walkę stoczy jedenastego kwietnia z Waltem Harrisem. Numer pięć. Junior dos Santos. Brazylijczyk rozpoczął karierę w M M A w dwa tysiące szóstym roku. W dwa tysiące ósmym podpisał kontrakt z U F C.
Po siedmiu wygranych z rzędu, między innymi z Fabricio Werdumem, Mirko Filipowiczem, Royem Nelsonem czy Shane'em Carwinem, dostał walkę o pas z niepokonanym wówczas Velasquezem, którego znokautował w drugiej minucie pojedynku. Dos Santos ze wspomnianym zawodnikiem stoczył potem jeszcze dwie walki, które nie poszły po jego myśli, ale z pewnością przejdą do historii wagi ciężkiej organizacji U F C jako jedne z najlepszych, jeśli chodzi o wagę ciężką. W tamtych latach większość uważała, że czołówką jest Velasquez i Dos Santos, a potem długo, długo nikt. I pomimo, że Brazylijczyk najlepszy czas ma już za sobą, to miejsce w tym zestawieniu z pewnością się mu należy. Zawodnik między dwa tysiące ósmym a dwa tysiące dwunastym zwyciężył dziewięć walk z rzędu w U F C, co jest rekordową ilością, jeśli chodzi o wagę ciężką. Numer cztery. Stipe Miocic. Chorwat zawodowo walczy w M M A od dwa tysiące dziesiątego roku, a w dwa tysiące jedenastym podpisał kontrakt z U F C. W dwa tysiące szesnastym zdobył pas, nokautując Fabricio Werduma. Obronił tytuł trzy razy, co jest rekordem, jeśli chodzi o dywizję ciężką. W dwa tysiące osiemnastym stracił mistrzostwo na rzecz Daniela Cormiera, a w dwa tysiące dziewiętnastym w rewanżu odzyskał je. W najbliższym czasie najprawdopodobniej zobaczymy trylogię między tymi zawodnikami. Miocic ma ponadto na swoim koncie takie nazwiska jak Francis Ngannou, Junior dos Santos, Alistair Overeem czy Andrzej Arlowski. Numer trzy. Daniel Cormier. Zawodnik ze Stanów określany swego czasu jako Czarny Fedor to świetny zapaśnik, który w wieku trzydziestu lat postanowił przejść do M M A. Po trzynastu zwycięstwach bez porażek, między innymi z Joshem Barnettem, Bigfootem Silvą, Frankiem Mirem czy Royem Nelsonem, w dwa tysiące czternastym roku zdecydował się zejść do niższej kategorii wagowej, aby uniknąć konfrontacji z będącym wówczas na szczycie klubowym kolegą Cainem Velasquezem. W niższej dywizji przegrał tylko z Johnem Jonesem. W dwa tysiące osiemnastym roku wrócił do królewskiej dywizji i znokautował w pierwszej rundzie ówczesnego mistrza U F C Stipe Miocicia. Obronił pas z Derrickiem Lewisem, po czym stracił go w rewanżu z Chorwatem, przegrywając przez nokaut. Warto jednak dodać, że Amerykanin wygrywał pojedynek na kartach punktowych. Tak jak było wspomniane wcześniej, prawdopodobnie w najbliższym czasie zobaczymy trylogię. Numer dwa. Cain Velasquez. Zawodnik walczy w M M A od dwa tysiące szóstego roku. Po dwóch zwycięstwach podpisał kontrakt z U F C. Po sześciu kolejnych wygranych dostał walkę o pas z Brockiem Lesnarem, którego pokonał przez nokaut w pierwszej rundzie. W pierwszej obronie szybko przegrał z Juniorem dos Santosem. Jak już wcześniej było wspomniane, zawodnicy stoczyli jeszcze dwie walki. Velasquez pokonał swojego rywala w tak dominującym i brutalnym stylu, że zapisał się na kartach historii na wiele lat. W równie brutalny sposób wygrał chociażby pierwszy pojedynek z Antonio Silvą. Pomimo krótkiego panowania, zawodnik musiał znaleźć się na tej liście, ponieważ za czasów świetności był wręcz nad człowiekiem.
Charakteryzował się kondycją, która mogła być lepsza nawet od zawodników najniższych wag, co pozwalało mu narzucić tak dużą presję na przeciwników, z którą nikt nie mógł sobie poradzić. Ze względu na liczne kontuzje, jego lata świetności szybko się skończyły. Prawdopodobnie nigdy już nie zobaczymy go w klatce M M A. Numer jeden. Fiodor Jemielianienko. Zawodnik jest legendą, która, można powiedzieć, wyprzedziła innych swoimi umiejętnościami o dekadę. Waga ciężka jest najbardziej nieprzewidywalna, a Rosjanin przez dziesięć lat był niepokonany i walczył na najwyższym poziomie. Charakteryzował się tym, że był bardzo wszechstronny i dynamiczny. Radził sobie w każdej płaszczyźnie. Jego sylwetka, która nie była zbyt atletyczna, nie przeszkadzała mu w odprawianiu swoich rywali z kwitkiem. Nie walczył nigdy w U F C, ale za czasów jego panowania to Pride, w którym się mierzył, był najlepszą organizacją na świecie. Ma na rozkładzie takich zawodników jak Antonio Rodrigo Nogueira, Kevin Randleman, Mirko Filipowicz, Mark Hunt, Tim Sylvia czy Andrzej Arlowski. Aktualnie walczy dla organizacji Bellator. Przedstawcie w komentarzu swoją listę najlepszych zawodników wagi ciężkiej w historii M M A. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.